Witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Senior Online. Jest grudzień, spotkanie grudniowe, a że grudzień to święta. Coraz więcej czasu będziemy spędzać w marketach, supermarketach, w galeriach handlowych i małych sklepikach. I tutaj musimy pamiętać o tym, żeby dbać o swoje bezpieczeństwo, aby nie paść ofiarą złodzieja. W ferworze świątecznych zakupów będziemy zajęci, wiadomo, zakupami, prezentami, nie będziemy pamiętać o tym, że mamy przy sobie torebkę, portfel czy telefon. Dlatego ten odcinek będzie poświęcony naszemu bezpieczeństwu właśnie podczas zakupów. Spotkam się za chwilkę z kierownikiem jednego ze sklepów wielkopowierzchniowych, które istnieją i działają na terenie Jawora, aby porozmawiać z kierownikiem tego sklepu, z panią Ewą Jarmułą, na temat tego, jak należy zachowywać się bezpiecznie podczas zakupów świątecznych, aby nie zostać okradzionym. Zapraszam serdecznie. Drodzy Państwo, jest ze mną kierownik jednego z większych sklepów wielkopowierzchniowych działających na terenie miasta, pani Ewa Jarmuła, i z nią chciałabym krótko porozmawiać na temat bezpieczeństwa podczas robienia zakupów. Pani kierownik, jedno podstawowe pytanie. Co robić, aby nie zostać okradzionym podczas zakupów?
Drodzy Państwo, zbliża się czas świąteczny. W sklepach i marketach będzie więcej ludzi. Będziemy stać w kolejkach, dlatego nie zapominajmy o tym, żeby chronić nasze mienie. Przy... Trzymajmy torebki przy sobie w zasięgu wzroku. Nie wkładajmy ich do wózków czy koszyków, bo nawet krótka chwila nieuwagi może być wykorzystana przez złodzieja. Telefony komórkowe czy port- portfele trzymajmy zawsze przy sobie we wewnętrznych kieszeniach kurtek.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, zapamiętajcie sobie te rady.
Dziękuję.
One są bardzo e, potrzebne do tego, aby zakupy świąteczne zrobić bezpiecznie i nie doświadczyć przykrych niespodzianek. Szanowni Państwo, zapraszam teraz do obejrzenia dwóch filmów Stop kradzieżom, chroń swoje mienie. Są to filmy prewencyjne zrealizowane przez funkcjonariuszy Jaworskiej Komendy wspólnie z seniorami z Jaworskiego MOPS-u. Obrazują one metody złodziei podczas robienia zakupów właśnie. Dlatego zapraszam, obejrzyjcie te filmy i zastanówcie się, czy warto brać wartościowe rzeczy na zakupy świąteczne i jak się zachowywać podczas zakupów, aby nie zostać okradzionym. Do najczęściej popełnianych przestępstw na terenie naszego powiatu należą bez wątpienia kradzieże i włamania. Jak wiadomo, złodziej nie pogardzi żadnym łupem. Aby nie stać się kolejną ofiarą przestępców, niezbędne jest odpowiednie podejście każdego z nas do dbałości o własne mienie. Oto kilka przykładów na to, jak złodziej potrafi wykorzystać nasze roztargnienie i brak uwagi, aby osiągnąć zamierzony cel.
Ojejku, nie mam portfela, Boże, mi złodziej ukradł, złodziej! Co ja teraz zrobię? Wszystko w portfelu, była sama moja emerytura. Zosiu, Zosiu, złodziej, złodziej! Łapaj, łapaj, łapaj!
Złodziej, ratunku, ukradł mi torebkę. Ludzie, pomóżcie, pomóżcie.
Jak widać, doskonałą okazją dla złodzieja jest właśnie brak naszej uwagi i spuszczenie z oka choć na chwilę naszej torebki, roweru, portfela czy telefonu komórkowego. Pamiętajmy zatem, że złodziejowi wystarczy nawet kilka sekund na zabranie wartościowych rzeczy z torebki, mieszkania czy działki.
Zadbajmy o własne mienie.
Nie zostawiajmy swoich rzeczy bez nadzoru.
Nie dajmy szansy złodziejowi.
Jak mówi stare porzekadło, to okazja czyni złodzieja. Sprawcy kradzieży wykorzystują moment, kiedy właściciel spędza czas w przydomowym ogródku bądź porządkuje teren swojej posesji. Dlatego pamiętajmy, pozostawiając otwarty dom czy garaż, możemy paść ofiarą kradzieży. Targowiska, markety i duże skupiska ludzi, oprócz kupujących i sprzedających, przyciągają niestety złodziei. Pamiętajmy, że kieszonkowcy potrafią wykorzystać krótką chwilę naszej nieuwagi i roztargnienia i w ten sposób pozbędziemy się torebki, portfela, saszetki czy telefonu komórkowego. Nie kuśmy losu naszym nieostrożnym postępowaniem. Pamiętajmy, aby robiąc zakupy, torebkę, saszetkę czy portfel mieć zawsze zamknięte, w miarę możliwości blisko ciała i w zasięgu naszego wzroku.
Kurczę, soli nie mam. Muszę lecieć po sól do sklepu. Jezu, nie mam portfela. Gdzie mój portfel? Może mi ktoś ukradł, może... O nie, zapomniałam zamknąć drzwi, chyba złodziej.
Pamiętajmy, że złodziejowi wystarczy nawet kilka sekund na zabranie cennych i wartościowych rzeczy z naszego mieszkania. Dlatego zamykajmy drzwi na klucz.
Korzystając z transportu miejskiego, zachowajmy szczególną ostrożność, zwłaszcza przy wsiadaniu i wysiadaniu. Miejmy cały czas na oku swoje torebki, saszetki, portfele, tak aby nie utracić ich w ścisku i tłoku. Dziękuję Państwu za uwagę i już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek Senior Online, który odbędzie się już w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
A ja życzę zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, bezpiecznych i nie dajmy się okraść.
Pamiętajcie, nie dajmy się oszukać i nie dajmy się okraść.